W tym roku gościmy 216 wystawców, zajmują oni powierzchnię 7200 m2. To jest aż 30% wzrost w stosunku do roku ubiegłego. Tutaj chodzi o to, żeby te targi odwiedzili ci, których wystawcy nasi oczekują. A więc przedstawiciele sklepów, dystrybucji, hurtowni, to są dla nich targi. Wystawcy będą zadowoleni, jak zawrą kontrakty, a nie, że zobaczą na korytarzach bardzo wiele osób. Taka jest po prostu natura imprez biznesowych. Będą również oczywiście piękne pokazy. Targi mieszczą się w czterech halach. Piątą halę przeznaczyliśmy na pokazy mody. Na targach będzie również bardzo wiele konferencji, ale nie teoretycznych konferencji naukowych, tylko konferencji organizowanych przez praktyków dla praktyków. Po to, żeby handlowcy uczyli się lepiej sprzedawać, lepiej docierać do dzieci, czyli do swojej grupy tutaj docelowej.
Dzieci mają Disneyland, a my rodzice mamy Targi Kielce. Tu jest po prostu fantastycznie. Tyle produktów, których normalnie w sklepach ciężko jest spotkać, zobaczyć, pomacać, wybrać, a tu jest naprawdę fantastyczny wybór. Jesteśmy na dziale Kids Kidsów i to jest fantastyczna firma, przede wszystkim dlatego, że tam za moimi plecami widać dokładnie, że ta firma rozpisała zabawki na odpowiedni wiek dla dziecka. To jest fantastyczny przewodnik dla rodziców, bo w tłumie tych wszystkich produktów można się zagubić, można przestrzelić zabawkę, nie trafić w odpowiedni wiek, jak również tutaj można znaleźć zabawkę pod względem rozwoju poznawczego i każdego innego. Po prostu to, co rodzic chce znaleźć, może znaleźć właśnie na tej tabelce. I to jest dobre, to jest nawet fantastyczne, bo rodzice są zabiegani, rodzice nie mają czasu, nie mają głowy i ja wielokrotnie popełniłam ten błąd, że kupiłam zabawkę nieodpowiednią dla wieku mojego dziecka. A tutaj mamy po prostu przewodnik w labiryncie wszystkich produktów dla dzieci.
Targi Kielce, Czas Dziecka, to największa impreza branży dziecięcej w Polsce. Jest tutaj ponad 216 stanowisk, na których prezentują się producenci wózków, fotelików i wszelakich akcesoriów dla dzieci.
Nareszcie mamy w Polsce targi biznesowe z prawdziwego zdarzenia. To jest piąta edycja targów Czas Dziecka w Kielcach. Poprzednie cztery były łączone, częściowo dla konsumentów, częściowo dla przedstawicieli firm z branży. Teraz po raz pierwszy mają tu wstęp tylko profesjonaliści i czuje się ten biznesowy klimat. Są wszystkie najważniejsze firmy z branży wózkowej i fotelikowej, są firmy z branży zabawkarskiej, są firmy odzieżowe. I ta impreza, która już w piątej edycji ma ponad 200 wystawców, naprawdę ma szansę stać się wiodącym wydarzeniem dla firm z sektora zabawek i artykułów dziecięcych, nie tylko w Polsce, bo w Polsce już nim jest, ale w Europie Środkowo-Wschodniej. Jeszcze kilka lat temu ludzie zadawali sobie pytanie, czy warto w ogóle jeździć na targi. Kiedy mamy internet, kiedy tak naprawdę informacja jest łatwo dostępna z różnych źródeł, czy to ma jakikolwiek sens? Okazuje się, że ma i to ogromny sens, dlatego że zdjęcie w internecie Praktycznie nigdy nie oddaje pełni funkcjonalności, pełni uroku, jaki mają produkty dziecięce i można się o tym przekonać właśnie na targach. Tutaj można nie tylko dotknąć tych produktów, nie tylko zobaczyć je na żywo, ale można się nimi pobawić, można sprawdzić, jakie mają funkcje. Na zdjęciu w internecie, nawet na filmie nie zobaczymy, czy ten wózek rozkłada się łatwo, czy trudno. Człowiek, który go demonstruje, oczywiście zrobi to perfekcyjnie, ale czy my zrobimy to z równą łatwością? To okazuje się dopiero w takich sytuacjach jak targi, kiedy mamy możliwość osobiście przetestować te produkty. To jest jedna strona targów. Druga strona to są kontakty między firmami, a tak naprawdę kontakty międzyludzkie, bo firmy tworzą ludzie. Zupełnie czym innym jest kontakt mailowy czy telefoniczny, nawet długotrwały, a zupełnie czym innym, kiedy ci ludzie spotykają się, czasami po kilku latach znajomości takiej właśnie wirtualnej, poznają się, piją razem kawę, podają sobie ręce, siadają przy jednym stole i zaczynają rozmawiać. I to właśnie pokazuje rozwój targów Czas Dziecka w Kielcach, pokazuje, że to jest praktyczna strona biznesu, która absolutnie przez internet nie zostanie wyparta prawdopodobnie nigdy.
Marko istnieje 23 lata na rynku. Początki były takie, że jak urodziło mi się dziecko, było trudno z czymkolwiek, więc zacząłem kolekcjonować zabawki. W związku z tym wpadliśmy na pomysł, że może by otworzyć hurtownię. Stąd jakby firma jest w takim miejscu, jak w tej chwili jest. 23 lata doświadczeń. Od 5 lat wprowadziliśmy do oferty również tak zwany sprzęt ciężki, czyli fotele samochodowe. Jak fotele to najbezpieczniejsze fotel na świecie, czyli BeSafe tyłem do kierunku jazdy. Rozszerzamy tą ofertę o wózki. Aktualnie mamy w ofercie 4 kolekcje wózków. Jest to Mima hiszpańska, Baby Zen francuski, który ma najmniejszy wózek świata, Jojo, który jest niesamowitym wózkiem. Następnie TFK, jest to jedyny wózek atestowany do joggingu. Ostatnią marką wózkową, którą wprowadziliśmy na rynek, jest to marka iCandy, firma angielska, można powiedzieć iście królewska, designerska, elegancka.